And mayor too. Friendly and well-mannered. I think we're gonna get a...
Nie strasz mnie.
You got something? Fucking... Nope, sorry. I got enough fires to put out. Sure. Sure thing.
By the way, uwielbiam tofi.
What's on your mind?
Kupiłem sobie w Biedronce garść tofi i teraz to zajadam. Słuchajcie. Od czego zacząć? No na pewno... Czekaj, tu są zawory.
Hey,
Aha, tego jeszcze nie mogę otwierać.
you're looking to trade, stranger? Check out Craterside Supply.
Materiały wybuchowe. Ja chciałem mieć to troszeczkę bardziej rozwinięte z tego powodu, że mogę rozbroić tą bombę lub ją uzbroić. A naprawa przyda mi się, żeby naprawić te gówna. Więc lecimy. Pójdziemy tutaj do góry. Parkour. Pójdziemy do góry, słuchajcie, do składziku. Tam dostaniemy nasze pierwsze questy tutaj w Megatonie. Tak, tutaj. I przy okazji jeszcze pójdziemy do Moriartego, z tego co dobrze pamiętam.
Hey, I hear you're that stray from the vault.
A la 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 la.
Oh, I haven't seen one of you for years.
Tak, tak, smacznego. Tofi.
Good to meet you.
Ja jestem Mora Brown, prowadzę skład przy kraterze, ale nie ważne, rzeczy zajmują się badaniami.
I'm Moira Brown. I run Craterside Supply. But what I say,
No, no, no.
I'm pretty sure I remember a girl come. She didn't know a thing about the wastes, and I knew she'd get herself hurt without. Never saw her again. Probably died out there, poor thing.
<laughs>
Great.
Ha!
That's but it'll be great for a foreword. I think you're gonna like it out here. That'll be good for the book. In fact,
Dawaj pracę.
let's see. Dealing with radiation, testing an experimental device. But for all that, I can. Well, it's a dangerous place out there. For no.
Bla, bla, bla. Dawaj robotę.
O, pójdziemy do marketu.
There's an old super...
Tak, to jest dobry pomysł. Super duper market.
Oh! Could be the guy I saw at Moriarty.
Tak, są Moriartego, tam też będziemy musieli sobie skoczyć.
Sure thing. <laughs> Oh, I haven't got nearly the experience in the waste. At least you look like you can really... I know, right? I figured in
Bla, bla, bla. Dobra.
That's the...
Pokaż, co masz na sprzedaż, bo ja mam trochę też na sprzedaż. Kombinezon, kij baseballowy. Oczyszczona woda, nie? To ma... Tą kurtkę węża tunelowego opierdolę. Ja sobie ten kostium skrypty założę. Pistolet wywalę. Czapka musi zostać, bo wygląda zajebiście. Pieniążki można sprzedać. <laughs> Pieniądz jest w cenie, żeby nie było. A tego chciałem ubrać. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. A tutaj od pani weźmiemy. Proszę cię pani. Granaty, nie. Karabin myśliwski. Ja to potem mogę z kogoś wydropić. Lowka. Tu gdzieś pamiętam. Miałaś. O, uzbrojenie. No nie masz tego. Ty głupia pało. Ale tak czy siak lowki nam się mogą przydać. Stimpaki mamy. Różne. Amunicja. Lowki się mogą przydać. Ale w sumie nie aż tyle. <clears throat> Nie na start. Dobra. I możemy lecieć.
Good hunting.
Muszę już lecieć. <laughs> Zajebiście wygląda, wiem. Opancerzony. Jak idiota. A tego żigolaka? <laughs> Przepraszam. Nie, to skoro mamy chodzić jako żigolak.
So, how's the scat?
Żabry, zamknij dupę. Muszę się za to zaprać. Muszę to zaprać. Oczywiście wszyscy burdel mają. Nie naprawić, pokaż, co masz na sprzedaż. Ja chcę, tutaj widziałem gogle motocyklisty i lecimy. <laughs>
Good hunting.
Dobra. I teraz możemy... Myślałem, że to będzie...
<laughs> Dobra, możemy tak iść. To ciśniemy. Boże, jak on wygląda. Nie no, dobrze. Poczekamy do tego dodatku na Alasce, bo tam dostaniemy Power Armor, więc zajebiście będzie. Dostaniemy masę sprzętu, masę broni, przede wszystkim doświadczenia. Jak będziemy wchodzić tutaj na ten wątek główny, fabularny, to 3/4 postaci, 3/4 mobków będzie mogło nam postać fiuta. Tak naprawdę z ręką na sercu wam to mówię. Tylko teraz też nie do końca pamiętam, jak się leciało do tego super duper uper marketu. A sprawdzę mapę. B, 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 data, mapa świata. Tam, tak? Tak, dobrze. Wiedziałem, że złą stronę <coughs> poleciałem. Ach, never mind. Mogłem się jeszcze przekimać przed wyjściem. A to opierdolę sobie Nuka-Colę, będą kapsle. I wodę też wypiję. Potem będziemy mieć tyle stimpacków, że będziemy mogli, wiecie, nie oszczędzać sobie. Tak, znacznik, lecimy. No i no jak zresztą widać, Fallout fajna gierka. Ja bardzo lubiłem Fallouta, jedynkę, dwójkę, Tactics tak średnio do mnie przemawiał. A tutaj odkąd studio Bethesda, developer Bethesda wykupił markę, to stworzył coś podobnego na silniku Havok, nie wiem, jak to się czyta. No i mamy dosyć piękny, obszerny świat. Mniej piękny na moim kompie. Obszerny świat z fizyką fajną. Moim zdaniem fajny system walki. Ludzie, którzy grali wcześniej w jedynkę i dwójkę, uważają, że gra została, znaczy seria została spieprzona. No i ja tak nie uważam. O, tam mamy zdolność percepcji, więc łatwiej nam jest wyczaić wrogów z odległości. Dobra. Tu jest super duper market. No i nawet to celowanie VATS czy VAC, nie wiem, jak to się czyta po polsku, jest bardzo, bardzo fajne. Niby bardzo mocno ułatwia grę, ale jest wygodne, intuicyjne, no i zostawia ten posmak klasyki z tego z dobrze nam znanego Fallouta. Ja jestem jak najbardziej za takimi... Coś tu słyszałem. Zobaczymy, co jest w śmietniku. Puste, puste. O, tutaj coś mamy. Te strzałki tak średnio, a to jest jeden śmietnik, dobra. Zawsze gdzieś tu pamiętam byli bandyci. Tak, wiedziałem.
Się poskradamy. O, szabrownik. On jest zły? Nie.
Oh, hey there. Do you need something?
Kurwa, gościu, wyglądasz, jakbyś, nie wiem, został poparzony.
I've been wondering if... I think it's stuck in some sort of loop. Thanks. Oh.
Gdzie ty masz tego robota swojego? Ziom. Ziom, gdzie masz robota?
Hello again. How?
Gdzie ty go masz? Bandyta. Ammo weźmiemy. Tam jest jakiś robot, dobra, widzę. No, mięsko. Złota rączka. Ile ja mam tej roboty, tego naprawy? O Boże.
Those monsters. Those. No. No, you don't care. The grown up. See? I knew it. Well, fine. Go away. See if I. No! I'm not talking. No. They all. How? When I was bad, my papa made me apologize 3 times. Then decided if I was really sorry or not. You want to talk to me about stuff? Say you're. Oh, man. I guess I accept your apology. You will? My house is the one closest to the. Please. Nope. Well, there is the personal. Papa always. I'll head over there and.
Hello.
Nie wiem, czy chcę mu pomagać. Ty masz wyrzutnie rakiet, kurczę, w sumie. Ile mi potrzebuje? Ile potrzebuję doświadczenia, żeby dostać poziom? W sumie niedużo. Wrócę do niego za chwilę, zabiję kilku bandytów i będę miał poziom. A w ten czas się rozejrzymy po super duper uber fuper pukerem o, pieniążki. Markecie.
Gdzie mnie widać? Dzień dobry. Czy zastałem Jolkę? Headshot. Jeszcze raz. A, chciałem wam pokazać tutaj rozbryzgujący się... Panie. Dzień dobry. Fajne uszy. Ale nie w moim stylu, ja jestem bardziej hipsterem. O, głowa odleciała, tak ma być, bardzo ładnie, 2+, 2 na 10 IGN. Dobra, pistolet, nabój, weźmiemy tylko nabój. Nie, nie, nie będę w tym chodzić. Ty masz karabin, dobra. Chodź, chodź, chodź. Siema. I to jest właśnie ten fuck. Nie masz życia, naciśnij V. O shit, dobra, nie mam życia. To co? Stek z Bramima, wieprzowina. I Nuka Cola. I co gościu teraz powiesz? Jakiś mocniejszy jesteś. Kurczę, chyba będę musiał faktycznie sobie zmienić te ustawienia, bo przez framerate nie mogę celować. O shit, weź giń, pało głupia. Szmato jebana, ile mam w ciebie ołowiu rzucić? O! Pff. Dobra, stimpaki. Dobry? No i ty masz już jakiś bardziej spoko. Ach, no tak, jesteś za blisko.
This is bullshit. Come out and fight.
<laughs>
Please. Time to tear you apart.
To tylko zabawa, przysięgam. No okej. Dobra, to weź. O shit.
Kick ass! You're dead.
W co by ci wcelować? Nie no, w baniak. Masz brzydkiego irokeza, nie podobają mi się tacy panowie chłopcy. O.
I'm gonna tear you up.
No i ile was tu jeszcze będzie?
Tear 'em apart.
Matka was więcej nie miała? <laughs> A ty masz włosy jak ten gościu miał kask. O laska, gdybyś się umyła, to nawet może bym cię przeleciał. Ale nie. That ass. Ty masz owłosione nogi. Nie, to się depiluje, wiesz? O, widzisz? <laughs> Depilacja. Czekaj, <laughs> depiluję ci drugą nogę. O, bardzo ładnie. To mi się podoba. Siedzisz jakoś tak okrakiem, wiesz? Nieważne. Granat odłamkowy, kapsel. Dobra. Chiński pistolet nie chcemy. Naboje, naboje. Się nie boję.
Handlarz mięsem. Zawsze chciałem mieć Hot Wheelsy. To teraz mogę mieć. O, zajebiście. Jest level. Dobra. Jest level. To weźmiemy w naprawę. Damy 45 nawet, bo się przydaje. Naprawa jest naprawdę, naprawdę bardzo mocna. Tu damy też 35. Damy w broń lekką 5. Skradanie i retoryka. Przydaje się. Aha. Chyba wezmę jeszcze raz intensywny trening. Tak, to wezmę. Tutaj się rozejrzymy jeszcze. O, terminal. Aha, muszę mieć nauki ścisłe. A zdrzemnę się. Wśród tego mięsa. Dobra. Aha. I cofamy się po tego gościa. A ja się obrócę i cofnę się po tofi. O. O, mam tam jakieś takie dobre. Nuka cola. Dobry.
Cut it out, will you?
No.
Hey, what happened with the...
Mój robot działa.
Thanks. Nice to meet
Albo i nie. Jakieś inne wejście? No. Aha. Interkom. Pistolet, woda. Steampaki. Weźmiemy. Weźmiemy.
Dobra, myślę, że możemy założyć jakiś lepszy pistolet. Trochę go naprawimy. Weźmiemy. O, tu nie. Tutaj nic nie ma. Dobra, nie ma. Można cisnąć dalej. Tutaj też nie. O, jesteśmy w domu. Mina kapslowa. Można je robić, ale w sumie i tak potem tych min mamy tak dużo, że to jest szok. Więc nie ma co. Nigdy, szczerze mówiąc, nie tworzyłem broni w Falloutie 3. O. Ekspres kawy nie chcemy. A co to jest? Gdzieś tu mamy wejście do apteczki, tak? O. Mamy. Środek czyszczący Abraxo. W sumie te strzałki można potem opchnąć. Nic nie ważą.
We're back. Somebody open up the... Hang on. Something ain't right here.
Czyli już wiemy, że ktoś przyszedł. Proponuję pozbierać. O, i włączyć robota, który nam pomoże. 5 prób. Nie. O fuck. O, trafiliśmy. Dobra. Przepraszam.
Loading personality.
O, widać, że się psuje.
Rob.
To myślę, że ten pistolecik sobie zostawimy na później.
Go.
A weźmiemy ten. Okej.
R04 V9. Office helper.
Running default office protocol. Error. Loading daily agenda. Error. Security breach detected. Please stand back.
Nuka-Cola. Nuka-Cola Quantum. Nuka-Cola. Pyk. I odlot tu jeszcze widzę. Co tu się jeszcze mamy? Nie. <laughs> Dobra, to chyba już wszystko.
This area clear. Proceeding with hostile target identified.
A tam było pudełko śniadaniowe. Tak. Na bombę kapslową się przyda.
Engaging hostile target. Please stand.
Masz po ryjku.
This is now a fire zone. Violence will not be
Też do niej będziesz strzelać? O Boże.
tolerated.
To łap teraz na dziurę.
Come on, boys. Fresh meat. It's go time. You like that, huh? You like that?
No nie, mój robot. O, one shot, dobrze. Weźmiemy. Chiński pistolet. No, po tej wizycie na pewno będziemy mieć tutaj dużo więcej osprzętu. Co nam ułatwi bardzo rozgrywkę. Dobra. Czy to już jest koniec misji? Data zadania. Tak, teraz mamy wrócić do Mory. Okej. O, tam ktoś jeszcze jest. Zesnajpię go. Pff, wow, to było ładne. Tego lubię tą broń myśliwską. Na początku gry jest bardzo, bardzo spoko opcją. Podejdę do ciebie, żeby móc łatwiej. O właśnie. Bloody screen. Nabój to też możemy zabrać. No potem naprawimy i będziemy mogli sprzedać za więcej. O. Coś jeszcze? Nie. To dziękujemy bardzo i żegnamy się. Teraz mogę użyć już szybkiej podróży. To ciśniemy do Mory. Niech płaci nam hajs. I będziemy cisnąć dalej z levelami. Dobra.
<laughs> Ja zapomniałem, że tak wyglądam. Oczyszczalnia wody. Aha, tu będziemy mogli questa zabrać. Proszę pana. O.
Well, God.
Kto tu dowodzi?
Well.
Czekaj.
Hey, I'm...
Nie, to nie on dał tego questa. Kurczaki. Się coś wymyśli później. Aha, no tak, bo ty śpisz. Czekamy do rana, odbieramy questa i zapierdalamy. Jeszcze... Ile można? Dobra. Siemano, baby.
Been busy testing?
O, ukłon dla pana, dokładnie.
So, how's the scav?
No pewnie, że mam. Mam wszystko, ale niczego ci nie oddam.
So you're saying that they acquired a well-protected stash? I wonder how many other places are... Well, keep what you got. Just traded for a big food shipment myself. Oh, and take this.
Okej, weźmiemy, robimy dalej. Pójdziemy pozbierać miny. Aha.
Oh, I couldn't do that. It'd be a real blow. Besides, it's not...
Dobra, pokaż, co masz na sprzedaż. Ja ci sprzedam to. To ci sprzedam. Sprzedam ci maleńka moduł sensora. To ci sprzedam, na chuj mi to. Piwa też nie potrzebuję. Wódka, za słom, wygrzew nie. Sprężynowiec też nie. Cały hajs ci oddam. Baseballówkę. I to chyba na tyle. A od ciebie bym chciał Ten karabin. Chciałbym od ciebie jeszcze 0,32 Te ammo. Jeżeli nie masz, to dawaj stimpaki. Nie no, w sumie aż tyle stimpaków tu nie potrzebuję. Dobra. I w to mi graj.
Good hunting!
Muszę już iść.
I got my eye on you.
No to ciśniemy.